No i pada oczywiście klasyczne pytanie, po co mi to?
Nie będziemy tutaj wrzucali zbędnych definicji, twierdzeń, chyba że będzie to nam niezbędne.
To teraz tak, doświadczenie. Do fizyki ze mną trzeba być bogatym. <laughs> Żartuję.
Naprawdę bardzo mi się podoba ten nick jednorożec, super jest. <laughs> A propos mimezis i realizmu, no to jednorożec wymyka się tym określeniem.
Zresztą proszę, nie mówcie do mnie, znaczy jak bardzo chcecie, to możecie, ale nie mówcie do mnie na pan, jeszcze nie jestem taki stary. <laughs> Po prostu jestem Wiktor, mówcie do mnie na ty.
Kilka, tak naprawdę kilkanaście dobrych lat mojego życia się uczyłem i lubię to, po prostu lubię się uczyć i lubię też uczyć innych.
Nowa partia polityczna mogłaby się w Polsce nazywać Mydło, bo wtedy połączyłaby lewicę i prawicę, tak mniej więcej jak mydło łączy wodę i tłuszcz.
100% człowieka renesansu. To jest takie ucieleśnienie człowieka renesansu. Można tak kolokwialnie stwierdzić, malarz, rzeźbiarz, akrobata.
Ale człowiek jest ten sam, czy w starożytności, czy w średniowieczu, czy w nowożytności, czy w czasach najnowszych. On ma te same potrzeby, te same pragnienia, czasem te same dobre i złe uczynki, moralne lub niemoralne.
Moi drodzy, jakieś pytania macie? Będzie szansa na przesłanie. No pewnie, że będzie, już ją zapisałem jako obrazek, taki jestem.
Jeżeli macie do mnie jakieś pytania teraz, to zapraszam do pisania na czacie.
Nie mam więcej pytań.
Bardzo proszę, mam nadzieję, że rozwiałam wątpliwości.
Proste? <laughs> Super proste.